Domagam się hołdu!
Dobra, ja robię go kurwa tanka. AP on ma.
No ja robię AP bombę, no prosto.
Nie, AP, on jest AP jednak.
Znaczy Taric jest AP i od pancerza.
Dobra, AP bombę. Woda bucika.
Witaj w Summoner's Rift.
Dobra, to zapraszam salony.
O, taki, na razie tak będziemy robić. No i jak on wygląda? No ładnie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Prawy do lewego.
Pierwsza krew.
Aha. O, ale nasz First Blood.
Sojusznik pokonany.
No bo zobacz, impreza pięciu.
Pojawiły się stwory.
Ktoś mi coś znowu po rosyjsku pisze w Twitchu. Kto jest dobrym pranksterem?
Sojusznik pokonany.
Będzie mnie kurwa odcelować.
Ajo, what's up? Siema, siema. <laughs> Dobra, z daleka to mi na cyrylica wyglądała.
Ujopta.
Ty, ale ty w sumie jak zerkujesz, ja ci dam erkę.
To jesteś niewrażliwy. Masz Kayle ulta na wszystko. No nie, kuta Katarina.
Piu.
A ja mam nun... Dobra, mam znowu wjazd 3.
Sojusz pokonany.
No kurwa, no nie mogę wyjść z tego, no.
Sojusznik pokonany.
Jakieś SS, coś tędy.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
O kurde.
Dwa trupy.
No ja...
Sojusznik pokonany.
No i znowu Nunu.
Udało ci się zabić wroga. Zostałeś pokonany.
Wypadaj z tym miśkiem.
Sojusznik pokonany.
Au.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik pokonany.
Aha, gdzie Kata zrobiła dubla?
Nie wiem.
Jaki fir, halo. No i dół to będzie średni.
No ja też nie mam fajnie, bo Nunu częściej jest u mnie na linii niż u siebie na linii.
Sojusznik pokonany.
Do dżungli niech se pójdzie.
W urfie jest pustoszenie.
No nie, nie ma szans.
Sojusznik pokonany.
Zrobiła tego dubla gdzieś i jest elo.
Sojusznik pokonany.
Ha! Wiesz.
A skinek jak ci się podoba?
Który? Ten?
No ten twój.
No jest wdechem, takiego chciałem kiedyś.
Nie jestem nic w stanie zrobić na razie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra, to dajemy sura i lecimy nexta, nie będziemy się przecież orać.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
No nie, no nie ma sensu.
W urfie jest pustoszenie.
Haha. Bardzo, bardzo śmieszne. Veigar ma ile? 120 AP, no brawo. Gdzie ja nawet połowy jeszcze nie mam tego. Ale wlazłem.
Sojusznik pokonany. Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Co ona zrobiła? Protobelta. Okej, czyli idzie full AP.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, i zginę.
Wróg sieje spustoszenie.
Aaaa! Dobra, jest.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Było w mordkę.
Mam szósty, także git.
Katariny nie ma.
Koniec serii.
I no jest na dole.
Sojusznik pokonany.
Kurwa mać.
Przeciwnik pokonany.
Czego dostałem? Dół idzie. Tutaj leci jako first tower.
Sojusznik pokonany. Opancerzenie wieży za chwilę zniknie. Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zostałeś pokonany.
Wex to troszeczkę jeszcze za dużo.
Jeszcze?
Dobra, lecimy nexta.
Sojusznik pokonany.
Chyba nie.
Przeciwnik pokonany.
No. Czemu nie erkuję?
Pod wieżą?
No, erka.
Sojusznik pokonany.
O kurde.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Z erką to tak, a tak na czysto to nie.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
A no tak, niewrażliwa jest. No halo. W telefonie nie mul się, no.
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
Thank me, daddy.
Dwa trupy.
Wiem, wiem.
Wróg sieje spustoszenie.
Ach. Nie udało.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Czemu to kurwa leczy nie 20 HP? Co to za kurwa?
Leczenie jest znerfione o 40%. Poza tym Taric leczy
Twoja drużyna
50.
im więcej ma HP.
zniszczyła wieżę. Koniec serii.
Nie z AP.
Koniec serii.
Okej.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, smoki.
Dwa trupy.
O, dzięki za tego ulta. A szunia.
Dobra.
Seryjny zabójca.
Waginar dostał lepę.
No, skończyło się babku staranie. Wex. Kraka.
Sojusznik pokonany.
O kurde, ale wybuch.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Koniec serii. Spustoszenie.
Ten odpalił swój karabin.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mit.
Seryjny zabójca. Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii. Przeciwnik pokonany.
Pasze leci.
Przeciwnik pokonany.
30 do ulta. Dobra. Wiecie, kurde.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Vex, jestem na midzie. Plecy robię. A ja do czego?
Udało ci się zabić wroga.
Okej. Jeszcze kata, dobra, to idę.
Jestem.
Przeciwnik pokonany.
Ja też.
<laughs> Chodź, Drake'a, misiek.
Wow! Nara. O, dobra, nara.
Się jest spustoszenie.
Nie ma. Przykro.
Tego
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Miło, że nie dostałem asysty za Nunka.
Serio? Przecież ją klepnąłeś czymś na pewno.
Znaczy, zabiłeś Nunku, a tą Katerinę.
Katarinia Greyfax.
Kateryna Greyfax.
Inkwizytorka. Games Workshop, proszę nie dojedźcie mnie.
Idę farmić.
Dobrziu, dobrziu.
Tyle ile mogę, tyle pofarmić.
Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
Pół HP na Vex. Średnio. To widzę. Vex poszła w krzaki, a...
Udało ci się zabić wroga.
Nie.
Jeszcze Katarina.
Szybciej rzucaj te kulosy, kurde. 30 golda, już poczekam.
Dopiero 50%.
Sojusznik pokonany.
Dziękuję. O, może ten. Przejdę na topa. Dobra,
Przeciwnik pokonany.
a tam jeszcze jest ten Veigar. Dobra, to idę. Na Veigara.
Przeciwnik pokonany.
Nie wiadomo czego, dobra. O, mam serduszko. Say hello to my little Jace. What?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Top leci.
Udało ci się zabić wroga. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra. Weksunia się zepsuła.
Koniec serii.
Ładnie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
O! Inhibitor na to punciu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tak. Nareszcie coś się dzieje.
To możecie na bocie mi też pomóc.
No ja teraz lecę mida.
A.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Chcieli poddawać, a niepotrzebne.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Your team has destroyed turret. <laughs>
Twoja drużyna zniszczyła
Aha.
No i
inhibitor.
O, on mnie jeszcze załatwił, lol. Ten nunek.
Dwa trupy.
Tak by the way.
O, ja to przeżyłem.
Szybka była gra.